W tym roku Kamienica w lesie ma 5 lat. Od samego początku wyjeżdżamy, wyruszamy do mieszkańców tam, gdzie oni są, bo chcemy być bliżej nich. No i to było jakby takie przedłużenie, marzenie o właśnie takiej księgarence na kółkach. W zeszłym roku ją zobaczyliśmy i zakochałam się natychmiast właśnie w tym kwiatuszku. Postanowiliśmy dać drugie życie temu samochodzikowi i chcemy po prostu nadal zwiększać ten dostęp do książki lokalnej poprzez takie bycie właśnie w miejscach nieoczywistych. Na pewno na razie chcielibyśmy tutaj zobaczyć, jaka będzie potrzeba w Szczecinie. Też mamy taki pomysł, jest teraz 100 lat Jeziora Szmaragdowego, więc może właśnie w tym pięknym miejscu. Będziemy na pewno na bieżąco odpowiadać na wszelkie zapotrzebowanie i jesteśmy otwarci na wszelkiego rodzaju pomysły.
Cichy ten kwiatuszek nie jest.
No niestety, właśnie zanim tutaj Konrad przyjechał, to jeszcze go nie widziałam, a już usłyszałam. Właśnie mówię do Michała Dużaka, jest, jedzie, słyszę go. Więc rzeczywiście, no myślę, że on nie będzie się, bynajmniej początkowo tak długo, wiadomo, to też trwało rok czasu, remontowaliśmy go i zobaczymy, będziemy starali się, żeby był, że tak powiem, jak najcichszy i jak najbardziej sprawny, no ale jest to jednak T2 z 78 roku, więc na razie bardzo się cieszę tym, że możemy nim wyruszyć i że jest to na pewno nowy rozdział Kamienicy w lesie.